Ty? Mam coś?
Czy kawałek patyka?
Nie wiem. Nie wiem jeszcze. Ale ty, dziwnie, bo idzie pod prąd, co?
No, to będzie patyk.
Patyk?
Tak myślę. W ogóle nie szarpie.
No niby tak. Ty, jest szczupak. Widziałeś jakiś szczupak? Dawaj podbierak. Ale szczupak.
Ile panowie chcecie za niego?
<laughs> Nie, nie sprzedajemy ryby. Cześć! Witam na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj rzeka Bug. Rzeka Bug w rejonie, w którym jeszcze nigdy nie byłem. Postanowiłem pozwiedzać w tym roku troszeczkę rewiry, w których rzadko, bardzo rzadko, bądź jeszcze nigdy nie bywałem. I takim oto rejonem jest rzeka Bug w miejscowości Terespol, okolice Terespola. W sumie blisko, ale nigdy nie byłem. Patrzcie, jaka mała woda. Tam most kolejowy, tutaj stary most, a tam będzie tama. Ale do tamy dotrzemy później. Także zobaczycie, jak niski stan wody jest na rzece Bug, ale to chyba w całej Polsce jest tak nisko. Dobra, dzisiaj do mnie dołączył kolega. Tutaj idzie za mną Mirek z kanału Wędkarz i Ryba.
Siemanko.
I wspólnie będziemy coś nagrywać. Mam nadzieję, że będą ryby. Oczywiście jego perspektywę zobaczycie u niego na kanale, no a u mnie, u mnie to, co jest u mnie. Także zapraszam do niego na kanał. My zmierzamy tutaj w górę. Jeszcze kawałek będziemy mogli podejść. I myślę, że tutaj przy tym starym moście zaczniemy rzucać. Ale to już zobaczycie. Widzę, że tu jest błaha i spad. Fajnie. Dobra, lecimy dalej. Życzę miłego oglądania. Powoli zbliżamy się do fajnej miejscówki. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widać. Przynajmniej ja widzę w okularach polaryzacyjnych. Tam jest wyspa, łacha, jaśniejsze i nagle taki spadek. Tutaj idzie mocniejszy nurt. Tutaj idą takie wiry. Tutaj mogą ryby stać. Przede wszystkim sumki. No, liczę na jakiś przyłowek suma. Bardzo by było miło. Aż tam patrz, jaka łacha piachu. W ogóle wody nie ma. Dobra, może by tak machnąć za tą łachą parę razy. Czemu by nie? W końcu czas wędkować, a nie tylko iść i iść. Pierwszy rzut. No nie jest jakoś tam głęboko przesadnie. Jak na Bug. Ale trochę wody jest. O, tu już jest głębiej.
O, tu jest naprawdę... Ty, tutaj dobra rynna idzie, wiesz? Bardzo dobra rynna. Z płytkiego robi się taka głębia, głębia. No tutaj trzeba obrzucać ten kawałek. Aaaa, już myślałem, już było. A to tylko zaczep. Zobaczymy, czy odstrzeliwany. Odstrzelił się, na szczęście. Niestety na Bugu trzeba się nauczyć właśnie odstrzeliwać zaczepy, bo jak nie będziemy umieć odstrzeliwać zaczepów, to będziemy tracić za każdym razem zestawy, przypony, gumy, główki. Ach, bogato. No dobra, machamy tutaj, te wiry nas najbardziej interesowały. Mirek, za czym ty, boleń?
Za woleniem jak najbardziej.
Mirek, boleń. Boleń, boleń. No dobra.
Tą płyciutką ten. Rafkę. Na, na samym łączeniu biją na ogół. Chyba od tam do znaku.
Kolejny czepol. Kolejny czepol, ale czułem, że tu może być czepol, bo tu jest głębokie miejsce. O, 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 udało się. Głębokie miejsce i widzę, jak drzewa są powalone. Trzeba podejść kawałek w tamtą stronę. Co ty mówisz, że ktoś miejsce tu B L S? A, ławeczka.
No.
E, powiem ci szczerze, elegancko zrobione miejsce. Bardzo elegancko.
Ale nie to tablica jest pewnie do niej można tylko.
To, aha, no zaraz zobaczymy. Zaraz podejdę, przeczytam, będę wiedział. Ale najpierw spróbuję tutaj obłowić ten przelew tamten. Ależ...
Co ty dajesz?
Ale branie było, panie. Ale trzasnął, tylko było br, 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 br.
Boleń pogonił.
Co?
Boleń pogonił.
Ale schrzaniłem, ale schrzaniłem. Była ryba.
Muszą tam fajnie drapieżniki stać, zobaczcie. Tym razem aż tak mi ściągnął gumę. I chyba ta guma się nadaje tylko do wymiany. Chociaż może jeszcze raz się uda rzucić, trzeba będzie ją tutaj skleić. I rzucić. Mirek, znowu branie miałem. Chyba zaraz założę coś mniejszego dla testów. Normalnie spadł, jest tam biały piasek i nagle ciemna przepaść. Tu jest dwa i pół metra. I jak ściągam z tego białego pasku, jak opada w ten dno, zawsze strzał. Muszą tam po prostu stać drapieżniki. To jest idealne dla nich miejsce. Gdy ryba spływa z płycizny, a one strzelają w nią. Idziemy. Panie Mirku, idziemy bolenie łapać, szczupaki, sandacze, szumy. Szumy, szumy. No postanowiłem zwiększyć swoje szanse dzisiaj na jakąś rybę, bo Mirek tutaj chodzi za boleniem, miał chyba ze dwa wyjścia, czy jedno bolenia, a boleń się chlapie bardzo pięknie. Dlatego wziąłem sobie też drugi kijek od Mikado, Katsudo i kołowrotek również Mikado i taki woblerek Cycykada, coś takiego. To zdobyczne, bo wyłowiłem gdzieś tam. No i zobaczymy, idziemy tutaj za te zwalone drzewo, to ładnie wygląda. No ale naszym celem jest tam, tamten rewir, gdzie jest śluza, gdzie była śluza. Bo tam kiedyś była jedyna na Bugu śluza, zapora, która trzymała wodę. Teraz jest rozebrana, nieczynna. No i zobaczymy. O proszę, jakie mega obiecujące miejsce. Zobaczcie sami. Tutaj płycizna po tamtej stronie, po całym Bugu. Tutaj idzie taka pofalowana linia, a tutaj głębia. No jak przy takich rzeczach nie może stać drapieżnik? Patrz, węgorz tam płynie. Albo zaskroniec.
Szybciej ze skroniec.
Ty, ale pod dnie? Widzisz? Może i zaskroniec, faktycznie. No. Próbuję przejść na drugą stronę. Niech idzie. Patrzcie, jak fajnie głęboko. No i stąd tylko trzask powinien być drapieżnika. A tutaj zbliżamy się, coraz bliżej jesteśmy zapory śluzy, która kiedyś była na rzece Bug.
Pięknie. Idziemy prosto teraz do zapory i będziemy rzucać za zaporą. Tam widać jest zmarszczona woda. Oczywiście jest to już od wielu, wielu lat nieczynne i oczywiście można tutaj machać, bo nie jest to ani spiętrzenie wody, ani nic, tylko pozostałość po tamie, śluzie, zaporze wodnej. Z opowieści starszych wędkarzy dużo słyszałem o tym miejscu, o pięknych rybach, o tym, jak nasi goście z tamtej strony łapali, że tutaj było na środku taka kwadrat bardzo wielki. Ten kwadrat był podnoszony na takich pedałach jak w rowerze. No, przyszliśmy. Jesteśmy w końcu na zaporze. Pierwszy raz w życiu. Nigdy tutaj nie byłem. I się bardzo cieszę z tego tytułu, że w końcu tutaj przybyłem. Ależ tu fajnie. Co nie?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie i może być bardzo rybnie. Nie? Tutaj jakie odmęty. Wow. No i tutaj teraz sumek w pierwszym rzucie. Ale... Ale były emocje. Już myślałem. <laughs> Czy ruszy? Zaczep? <laughs> Nie ruszy. Za sztywny. Jak na tą porę roku. Jesienią mógłby jeszcze próbować ruszyć. O, jest odczepiony. Jeden zestaw już zostawiłem na Bugu, także może wystarczy. Już dzisiaj strat. O, o, widziałeś? Coś tu pogoniło, jak fajnie. O tu, pod nogami. To boleń pewnie nieduży.
A już były emocje. Już myślałem, że będzie w końcu to.
Jakie echo idzie?
Co?
Echo jakie.
Gdzie? No?
Ja pierdzielę, koparkami nie, nie poradzili.
O.
Ze trzy metry średnicy na pewno jest. To pewnie.
Ty. Mam coś?
Czy kawałek patyka.
Nie wiem. Nie wiem jeszcze. Ale ty, dziwnie, bo idzie pod prąd, co?
To, to będzie patyk.
Patyk?
Tak myślę. W ogóle nie szarpie.
No niby tak. Ty, jest szczupak. Widziałeś jakiś szczupak?
Nie widziałem.
Dawaj podbierak. Ale szczupak. Patrz. Ty, ładny szczupak.
No proszę. Ja mówię do Czarka.
O kurde. Szczupak z Bugu i to jaki?
Ja mówię do Czarka, że ma patyka, tylko gdzie tu dobra? Złowić to jedno, a wyjąć to drugie.
Ty. Dawaj tutaj gdzieś. O tutaj chyba będzie zejście. Ale szczupaczysko. Ty, tu... On się zaraz odepnie. Skubaniec. Ale skubaniec. Uhu, nie, tutaj będziesz musiał tam chyba, wiesz, czy dobre wejście jest.
Eee,
Tam będzie dobre wejście. Patrzcie na boleniowy, boleniową cykadę, szczupak trzesnął.
może
Masz długi?
tylko tyle.
Tylko tyle, to tutaj nie.
Trzymaj go.
Tam, tam.
Nie, Czarek. Spróbuję tu na razie.
Spróbujesz? Czekaj.
On leży na brzegu i czeka.
Jest. Jest, jest, jest.
No prawie jest.
A, prawie, ale ryba jest, tak? O, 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 patrz jak się. Ale mocny jest skubaniec.
O kurczę.
Czekaj, ja tu podejdę. On chyba dobrze zapięty jest, wydaje mi się.
Spróbuję, może ziemia się nie osunie.
Co?
Może ziemia się nie osunie. Jak go tutaj mi wtaramczysz, to mam.
Wtaramczę. Postaram się. Wtaramczyłem. <laughs> Jest! Ale szczup to jest siedemdziesiąt będzie. Pięknie! Ale mówi, ty, ale torpeda dobra.
No ja mówię, kurde, patyk, bo się nie rzuca.
<laughs> No, a tu patrzcie jaka bestia.
Piękny szczupak.
Ło, ale ty, ty dziewięćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, co?
No, około ośmiu dyszek.
O kurde. Ale piękny szczupal. Hu, hu, hu. Takiego szczupaka z rzeki Bug to rzadko kiedy się można spodziewać.
Dawaj go z szuwarów troszkę.
Patrzcie, jaki potężny.
A już na pewno nie w samo południe.
No nie w samo południe, dokładnie. Aj, ty spokój się. Dobra, teraz trzeba to jakoś...
Chodź gdzieś kawałek dalej może.
Co?
Zaraz się zmieścimy.
Nie.
Muszę wszystkie rozwieracze wziąć. O, woda.
No piękny.
Ręcznik. Mirku, będę cię potrzebował pomoc. To jest kawał ryby, jak ona się będzie mi rzucać, to ona się uszkodzi. A ona jest bardzo mocno głęboko wpięta.
Spokojnie, jak ugryzie, to ciebie nie mnie.
No tak, mnie, ale mam, wiesz, takie urządzenie, żeby nie pogryzła. Ale żeby ją przytrzymać.
Chyba straż graniczna nawet jedzie.
Tutaj. Dawaj, podtrzymasz. O tak rozewrzyj mu tylko pyszczka. A ty jest... No spokój się.
Może pogłaszcz, nie wiem, czy spokojnie.
Ach. Ty, on taki jest, że spróbuj mu pyska rozewrzeć.
Mm.
On silny jest, jak nie wiem.
I fluorkarbon i nie przegryzł.
No nie przegryzł. Tak. Nie tak łatwo. Tym bardziej, że on burzny.
No i znowu wypluł.
Tak, on tak będzie robił.
Cwaniak. Tak, pogryź mi podbierak, skubańcu.
Musisz mu pyska rozewrzeć. Spokój, że się w końcu, bo się naprawdę skrzywdzisz.
I będziesz am am.
I będziesz na, skończysz na patelni. To jest bardzo prawdopodobne w tym przypadku. Już to, co zrobiłeś teraz. Jedna jest. W każdym bądź razie.
Muszę to puścić, bo on mi wyrywa z rąk. Operacja
Tak.
na otwartym powietrzu.
Pysku.
<laughs> Zrobię w międzyczasie teczkę. Bardzo ładna rybka. No i na ten moment dostaję baty jeden zero od Czarka. Piękną rybą. Około osiemdziesięciocentymetrową. Ale tak zażarta, że, że chyba nie będzie można wypuścić nawet.
Chyba niestety. Oho.
Zmasakrowany. Tak.
Pachniało mi tam szczupakiem.
No nie. No niestety chyba będzie po nim.
Jak rybka?
Pierwsza dziś.
Tylko chyba skończy niestety.
Ale na, na płcinie.
Od tamtego brzegu. Nie wiem co robić, kurna.
Nie, nie przeżyje. Tak jak dostał, to
Dostał za bogato.
ten problem.
Panowie zawodowo. Ten widzę w kamerkach, wszystko.
Tak, tylko no szkoda niestety, bo by, by go wypuścił, ale jak w skrzelach tak dostał, że nie ma szans.
Yy, ile panowie chcecie za niego?
<laughs> Nie, nie sprzedajemy ryby. Dobra. Taki oto szczupak niestety dzisiaj będzie musiał skończyć na patelni, ponieważ jak widzieliście się strasznie się zażarł. Tylko zobaczymy, ile ma centymetrów. Burzny. Burzny, potężny. siedemdziesiąt pięć centymetrów szczupak. Szkoda, że, że się zażarł. On na pewno nie przeżyje. Czy próbujemy go wypuścić?
Nie, on nie przeżyje, nie ma szans.
Nie ma?
No, wiesz, żeby to w mordzie, a to po skrzelach.
Po skrzelach dostał.
Dokładnie, zmasakrowany.
Także siedemdziesiąt pięć centymetrów z rzeki Bug, fajna ryba. Szczupak z rzeki Bug, niestety no będziemy go dzisiaj musieli usmażyć. No ale w sumie raz na jakiś czas rybkę można zabrać. Szkoda, że się zażarła, bo na pewno bym ją wypuścił. No a tak, niestety. A więc na to to wziął szczupak siedemdziesiąt pięć centymetrów z rzeki Bug. No, boleniowy zestaw okazał się szczupakowym zestawem. Dlaczego tak się stało? Sam nie wiem. Walnął stamtąd. Kolega mówi do mnie, to kołek. No też tak myślałem, powiem szczerze, że na początku przez chwilę ty, no jakieś faktycznie dziwnie idzie. No ale jak już zaczął iść tutaj pod prąd i majtnął się, to już wiedziałem, że to szczupak. Tutaj trzeba obciąć ten kawałek fluorokarbonu, bo jest przeżarty. Dobrze, że nie obciął w wodzie, bo by padł z tym, ee, z tą cykadą. No ale niestety tak czy siak musi skończyć na patelni. No i piękna ryba, przepiękna ryba, siedemdziesiąt pięć centymetrów szczupak. Szkoda, że niestety będę musiał go zjeść. No ale niestety czasami tak bywa na rybach, że przede wszystkim czasami trzeba zabrać sobie rybę, a czas... Ło, ale branie było! Znowu było branie. Czasami tak bywa na rybach, że niestety już nie wiem, co mówiłem. Skupię się jeszcze raz na wyrzuceniu.
Patrz! Ty, no co tam się dzieje? Zobacz, ile tam ryb jest. Drugie branie. Co tam się dzieje? Tam jakieś skupisko szczupaków jest, czy czego? Ty, dwa brania miałem jeszcze przed chwilą. Dwa brania z jednego miejsca. No ale kończąc myśl, to oczywiście ten szczupak by wrócił do wody, gdyby nie to, że się tak zażarł, niestety. Szkoda, że tak wyszło, ale myślę, że <laughs> tak czy się, dobra, już się gubię, już powiem szczerze, nie wiem co mówić do tej kamery. E, nie dość, że złapałem stąd tego szczupaka dużego, to jeszcze przed chwilą dwa rzuty i dwa brania. Teraz troszeczkę się ustało. Nie wiem, czy tam stały, stało tyle ryb, czy jak. No ale jeszcze obrzucam tą łachę w każdym bądź razie. Teraz wiatr się zrobił. Nie wiem, czy to był boleń, czy to były szczupaki. Tam stały. Tak, żeby coś ugryzło. Najlepiej boleń. Nie szczupak na boleniowe cykady i zestaw. O. Tak? A raz zobaczę. Ale branie miałem! Znowu branie. O, tam mogą być fajne ryby. Coś będę umacniać tam chyba. Co tutaj machasz? Ja chyba dojdę do końca. Zobaczcie, jak pięknie. A tutaj za chwilę Bug będzie tak wąski, jak po prostu nasza rzeka Krzna. No takiej, tak, tak wąskiego odcinka jeszcze nie widziałem. W sumie jestem tutaj pierwszy raz. I uwierzcie mi, że to jest pierwszy z wielu razy, bo tak mi się spodobał ten Bug tutaj. Normalnie spodobał mi się. Tym bardziej, że jeszcze złapałem fajną rybę. Patrz, tam jakaś barka.
Mhm.
Te Białorusy coś tam robią pewnie. Także patrzcie, normalnie drugi brzeg widać. Przypuszczam, że jak byłby duży poziom wody,
A tu jaka głębina jest, Czarek.
no i wiesz, że tutaj może być fajna.
Suma może złowimy jeszcze.
Co?
Może suma złowimy.
No,
Wąski to wąski, tak wąskiego Bugu nie widziałem.
wąski.
Jeszcze normalnie około dziesięć do piętnastu metrów.
Ale tutaj nie jest głęboko, wiesz? Bo ja tu widzę łachy, piachy.
Zobacz, wybija się jakiś badziew. Tutaj będzie pewnie głębiej.
Dobra.
Dobra, machamy.
Zobaczcie.
Także koniec dzisiejszych łowów na rzece Bug. Zmęczony. Trochę kilometrów zrobiliśmy. Na tego oto Huntera przycisnął szczupak na boleniowy zestaw od Mikado. No fajnie, ogólnie fajnie, niespodziewana ryba, bo myśleliśmy, że to kołek. Znaczy ja na początku myślałem, wiedziałem, że to branie, przycięcie, a później jak tak dziwnie szedł, no to myślę, no faktycznie kolega Mirek z kanału Wędkarz i Ryba mówi, że drzewo mamy, idzie pod prąd. Mówię, nie no coś, coś i nie, nie bardzo ono <laughs> idzie. No i jak się ruszył, on chyba też był w szoku, że nie wiedział, co się stało, sobie tak grzecznie stał na zastawce. A tutaj coś przepływa, on se ugryzł, a tutaj nagle coś go zaczęło ciągnąć. No ale fajny szczupak, no szkoda, że niestety zabrałem go. Musiałem, no, bym wolał go wypuścić, bo fajna ryba, na Bugu tym bardziej. No ale cóż, później jeszcze były jakieś tam dwa, trzy brania z tego miejsca. Dwa brania, fajne brania. Albo tam stały szczupaki, albo coś jeszcze stało. No ale cóż, Mirek, ile brań?
Ja miałem dwa wyjścia boleniowe i dzisiaj to ja dostałem baty przy tym spotkaniu.
<laughs>
Także brawo ty.
A ostatnio śmiał się z, z jak go uczyłem naklenia, że zbat, zbatował mnie, a teraz niby...
Ja go zabrałem na bolenie i kurde, złowił piękną.
No... On mnie zabrał na bolenie, ja zabrałem go w miejsce, w którym jeszcze nigdy nie był. Zresztą sam też tutaj nigdy nie byłem. To był totalny eksperyment, ale bardzo udany eksperyment. Będziemy tutaj częściej chyba, co?
Wycieczka fajna. Wycieczka bardzo fajna.
I myśl...
Piękny dziki Bug, zupełnie inny niż u nas tak naprawdę.
Tak. I trzeba będzie tutaj częściej chyba przybywać. Bo fajnie. Dobra, tyle. Do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!